Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. Mam dzisiaj dla Was świetny i bardzo prosty pomysł na ciasto kokosowe z kubka, z mikrofali. I to jest mój ulubiony kubek um, świąteczny. Ciasto jest również świąteczne i do tego ciasta będziemy potrzebować trzydzieści gramów masła. I oprócz masła będziemy potrzebować jedno jajko, dwie łyżki cukru, cztery łyżki mąki. Oprócz tego dwie łyżki płatków kokosowych, trochę kwasku cytrynowego i troszeczkę proszku do pieczenia. I zaczynam od roztopienia masła w mikrofali. Do roztopionego masła dodaję jajko oraz mieszam widelcem. Następnie dodaję cukier. Do mąki dodaję wiórki kokosowe. A, nie wiórki kokosowe, tylko proszek do pieczenia. A następnie na koniec wiórki kokosowe. I teraz całość wkładam, polewam jeszcze kwaskiem cytrynowym. Dobrze mieszam i wkładam do mikrofali na około półtorej minuty nastawionej na osiemset watów. Tak wygląda moje ciasto po wyciągnięciu z mikrofali. Czekam chwilę, aż ostygnie i w międzyczasie posypuję je wiórkami kokosowymi. I ciasto gotowe. Mam nadzieję, że mój błyskawiczny przepis się Wam podobał. Jest naprawdę bardzo prosty, a ciasto jest pyszne, z akcentem świątecznym. Jeśli się Wam podobał, to zachęcam do lajkowania, zachęcam Was również do subskrypcji naszego kanału i oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu, cześć!